Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Bo dobrze przepracowaliście okres przygotowawczy.
Tak, oczywiście. No jestem tutaj z okresu przygotowawczego zadowolony. Trenowaliśmy regularnie, zagraliśmy 6 sparingów, także no wiadomo, to jest dopiero początek sezonu, za nami dwa mecze. Pierwszy udało się u siebie wygrać, też taki mecz derbowy, dużo, dużo walki. Teraz za tydzień mamy pauzę, no i tak naprawdę liga rozpoczyna się dla nas za 2 tygodnie, bo już musimy po prostu, jeśli chcemy grać o najwyższe miejsca, no to musimy już regularnie punktować.
Czyli piąte miejsce nie jest adekwatne do możliwości twojego zespołu.
Zweryfikuję to <laughs> wiosna, zobaczymy w czerwcu, będziemy mądrzejsi, natomiast na pewno naszym, no mierzymy wysoko, chcemy tutaj podjąć walkę o to drugie miejsce, natomiast no liga zweryfikuje, jak to się wszystko zakończy.
Organizacyjnie, finansowo widzę, to wszystko fajnie funkcjonuje w Grabowie.
No tak, tutaj trzeba pochylić czoła przed prezesem Pawłem Walczakiem, bo robi ogromną robotę i naprawdę klub funkcjonuje, uważam, wzorowo i myślę, że jest przygotowany na to, żeby nawet grać w wyższej lidze.
Dokonaliście wzmocnień zimą?
Tak, ściągnęliśmy trzech młodych chłopaków z Ostrowi. Doszedł do nas Mikołaj Szlacheta, który jest obecnie kontuzjowany, no też na niego liczę w tej drugiej połowie wiosny z Olimpii Brzezin. No i wrócił tutaj do nas Michał Domagalski z Wiktorii Ostrzeszów, też środkowy obrońca, także no myślę, że jesteśmy kadrowo mocniejsi niż jesienią. Odszedł Maciej Sowiński, tak, już zakończył granie, także też na pewno duży ubytek tutaj po tej stronie, natomiast myślę, że kadrowo przede wszystkim jesteśmy mocniejsi, jest duża rywalizacja w składzie i myślę, że to z perspektywy całej rundy na pewno będzie procentować.
Nie skusisz się, żeby być grającym w swoim klubie, który trenujesz?
No to czas pokaże, zobaczymy <laughs> w przyszłym sezonie, natomiast no na tą chwilę sytuacja jest taka, jaka jest.
No byłoby niezręcznie grać, oczywiście nie życzę tego Wiktorii, ale w piątej lidze swoim zespołem ze swoim zespołem.
No myślę, że taka sytuacja nie będzie miała miejsca.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.